To cicho, cicho, cicho. Witam, tutaj BetaGameplay z naszym drugim filmikiem i tym razem zamiast zwykłej recenzji zagramy całą partię Flick Knight. Dzięki.
Między sobą. Mniej więcej, mniej więcej <laughs> pokażemy mechanikę tej gry.
Ja na niego.
A, jak to wygląda.
Więc bez zbędnego wstępu zaczynajmy.
Dobra, co my tu mamy? Ja jestem niebieskimi.
Okej.
One są chyba te małe frytki, nie?
Gram aktualnie na jednym komputerze, na jednej myszce. Aktualnie jego ruch.
No dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Nie możemy aktualnie użyć super umiejętności naszych bohaterów. Eee, trzeba je naładować. Zaraz się dowiem, w jaki sposób. A, zrobię pierwszy krok. O. Środkowa bańka nas odbija.
Stary, jest twój ruch, nie ryj się tam. Problem techniczny, proszę wybaczyć. To było pierwsze uderzenie gry.
<laughs> Jakoś uderzyłem?
Jak widać, straciłem H P.
O, jesteś słaby. O, to jest dziewczyna, która potrafi przebiec całą mapkę jednym ruchem.
Ale wszyscy mają ją na bułę.
Wszyscy mają ją na bułę, niestety. No to, co jeszcze możemy powiedzieć?
Balans, że chuj.
To jest postać, która <clears throat> czeka z młotkiem, aż ktoś do niej podejdzie i... Zresztą zaraz Państwu pokażemy.
Państwo. On powiedział państwo. Nie no, wyryjcie go wszyscy.
Państwo w państwie.
Jakby jeszcze grał na Macu, to ja nie.
<laughs> Zostaw te biedne maki w spokoju. Dobra, teraz twoja kolej.
Teraz moja kolej, teraz to jest ta dziewczynka.
Płonące serca.
To jest ta dziewczynka, którą wszyscy mają na hita. To jest balans, że chuj, mówię wam.
Ale ona biega całą mapkę, ona ci może punkty zdobywa.
No mówię, że zajebisty bilans. E, balans.
<laughs> No, no już masz równo, widzę.
Więc teraz jedziemy sobie z Sharkiem. El Sharku jepie.
Niestety padła na jedno uderzenie. Ale niestety, ale to nie problem, za dwie rundy się zregeneruje.
Więc przechodzimy Przechodzimy do ofensywy. Jak to mówi Łysy, pressing panowie.
Weź się trochę po... Dobra. No, dobry ruch.
To była najgłupsza, najgłupsza decyzja, jaką mogłem podjąć.
No dobra, weź się uspokój. Okej. Okay. Teraz moja runda. Moja e, cheerleaderka zregeneruje się za rundę. Okej, spróbujmy. Możemy już użyć super umiejętności, więc wykorzystajmy jakąś. Aktualnie nie mam w ogóle żadnej fajnej. Hmm. Ona ma teleportację. Nie wiem, czy to ma jakiś sens używać jej teraz. Ale możemy wam pokazać.
Taka oto teleportacja. Tym nawet nie ma sensu odpalać. <clears throat> Będzie stał i czekał jak debil przez całą grę. Więc lepiej się nim ruszyć. To jest nasz tank. Strasznie wolno się porusza, ale ciężko jest ją zabić.
Pójdzie na hita.
Nie pójdzie.
Nie znasz moich umiejętności.
<clears throat> Dobra, a no teraz twoja kolej.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Teraz widzę, że podszedł mi tak blisko, że jestem w stanie zabić ich wszystkich.
Nie jesteś w stanie.
Lub nie. Okej, tank jest faktycznie potężny.
Nie jesteś w stanie mnie obalić.
Jep, je.
Nie jesteście w stanie mnie stąd wypierdolić. Dobry ruch. El Szarko, możesz już ultimów używać. A ona ma teleportację. Jesteś najlepszym graczem w tej grze, ja już ci podszedłem pod Nexusa.
Nexusa!
A. <laughs>
<laughs> Gdzie się wszyscy są pod moim Nexusem.
Masz jeszcze tego typkiem grać.
Nawet ten gość. Co jest na niego uderzy we własnego Nexusa?
Za dużo lola.
Co jest na niego uderzy we własnego Nexusa?
Nie wiem. O, moja liderka wróciła do gry. Niestety przez tą... Na samym początku nie mogę się nią ruszać. Okej, let's try. Nasz kolega popełnił kilka błędów i mogę go pykać.
To moje drugi raz w tej grze, podczas kiedy on grał wczoraj całą noc.
Nie grałem w taką grę całą noc. Chociaż bardzo polecam tą grę. Nie, ona jest dobra ze znajomymi, bo tak samemu to się nie da w to grać. Dobra, let's try this. On może podebrać ultę komukolwiek i pod... Komu możemy podebrać? Um, nie, tylko naszemu graczowi. Spróbujemy ukraść jej.
Uuu.
O, i wszystkich wyrzuciło w nie wiadomo gdzie.
Na koniec planszy.
Okej. I let's go. Your turn.
Dobra, teraz czas zniszczyć jego Nexusa.
To nie jest Nexus, uspokój się.
Gówno mnie to chodzi.
Nie przeklinaj antenie.
Przepraszam. Zostanie mi to wybaczone.
Nie wiem. Your turn.
I mamy tu First Blood!
Nie, przecież już wcześniej mnie zabiłeś w głąbie.
<laughs> Nie obchodzi mnie to. To jest nie.
Coś tu zrobił.
Chciałem sprawdzić, czy jak uderzę we własne coś, to coś się stanie, ale nic się nie stało.
Baza? Dawaj to, już koniec, a jeszcze oh my god.
El Sharko.
Moja liderka nie ma życia na tym serwerze i niestety zostanie zregenerowana dopiero za pięć rund. Widocznie tak jest, jak się zginie, więc jeszcze. Ale niestety ja chyba kończę tą grę. Państwo, czy powinienem kończyć? Może jest wam coś do jeszcze pokazania?
Zalajkuj na Facebooku, jeżeli chcesz, żeby skończył.
Nasz, nasz kolega, nikt nas nie zlajkował niestety.
<clears throat> Dobra. Jakbyś użył...
Może dlatego, że jeszcze tego nie usłyszeli. Musimy najpierw to wrzucić i później, jeśli będzie jakiś like, to wrzucimy part dwa.
Wygrałem!
Ale nie, on musiał to skończyć, musiał.
Musiałem.
Musiał.
Nie potrzebuję waszych lajków.
Dziękuję za obejrzenie.
<laughs>
Tutaj Beta Gameplay. Żegnamy was.
Polecamy tą grę, jeżeli chcecie sobie pograć ze znajomymi. Tak samemu to nie ma w ogóle tutaj fanu. No, żegnamy was i subskrybuj.
Zapraszamy ponownie.
I, i lajka daj.
Lub nie.
Lub nie daj.
Ale like.
<laughs> Dodaj komentarz. Lub nie dodawaj.
Śledź nas na Twitterze.
No nie wiem, <laughs> jeżeli dodasz komentarz lub lajkujesz, yy, sprawi nam, sprawi nam to dużą przyjemność i będzie nas motywowało do dalszej pracy.
Możesz z nami zagrać. A wkrótce święta, daj nam ten prezent.
Już były święta.
Za rok też są.
No, dokładnie.